Czołem. Jestem na załadunku, oczekuję w kolejce, więc chciałem odpowiedzieć na jedno pytanie, które, które zadał mi kolega Amis. I wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawe pytanie i postaram się po prostu wyprodukować coś, co potrafię najlepszego wyprodukować. Oto jest pytanie. Szanowny panie, po pierwsze, gościu mnie wypunktowuje. To jest komentarz pod filmikiem, który nagrałem a propos y, y, absurdów y, migracyjnych w Chicago. Nie pamiętam tytułu w tym momencie tego filmiku. Szanowny panie, po pierwsze, Fox News nie należy do obiektywnych źródeł informacji i trudno podejmować dyskusję, zaczynając od informacji przez nich podawanych. Po drugie, nie ma czegoś takiego jak Open Border Policy. To jest wymysł propagandowy. Po trzecie, kryzysy w krajach Ameryki Południowej od dawna powodują falę emigracji do Stanów Kuba, Salwador, Wenezuela i tak dalej, w nawiasie, i nie ma to na to cudownego lekarstwa. Po czwarte, wydaje mi się dość oczywiste, że Partia Republikańska od dawna wrzeszczy przeciw nielegalnej emigracji, a niewiele w tym temacie robi, bo ci właśnie ludzie są niewyczerpanym rezerwuarem najtańszej siły roboczej dla farm i firm i robi się na nich gigantyczną kasę. Czy gigantyczną? To chyba trochę przesadziłeś. Po piąte, czy nie warto przypomnieć, że ogromna część Polaków mieszkających w Stanach Zjednoczonych, w Stanach, przyjechała tu na wizie turystycznej i złamała prawo, pozostając w U S A nielegalnie. Potem przez lata łamała prawo, łamała prawo pracując nielegalnie i nie płacąc tych zarobków podatków. I w końcu, kiedy dało się zdobyć wymarzone zielone kartki, w cudzysłowie, w nawiasie polecam piosenkę Kazika o tym tytule, a po pięciu latach zdobyć obywatelstwo, to nagle okazuje się, że taki świeżo upieczony w cudzysłowie Amerykanin jest za tym, żeby nikogo więcej nie wpuszczać i wyłapywać nielegalnych. Pozdrawiam. Także jak sami widzicie, dużo się gościu rozpisał i komentarz również wydaje mi się być ciekawy, albowiem, albowiem zagadnienie migracji czy emigracji dla Stanów Zjednoczonych to jest, to jest sedno sprawy, no albowiem ten, ten kraj przecież jest stworzony przez emigrantów i nigdzie chyba tak ważne to zagadnienie nie jest jak tu. Tak sądzę, jest tu specjalna kultura, jest tu y, specjalne nastawienie y, do emigrantów, jest tu specjalna, specjalne środowisko, żeby ten taki kocioł różnych kultur jakoś trzymał się do kupy i funkcjonował. Y, nigdzie nie ma takiej sytuacji na całej planecie. To jest bardzo wyjątkowy projekt zwany Stanami Zjednoczonymi.
I dlatego ja też na ten temat mam swoje zdanie, po pierwsze, po drugie również dlatego mam zdanie, że sam jestem tutaj imigrantem i sam tutaj żyję. Także pogadamy, postaram się naj, najłatwiej, najłatwiej, najlepiej, od, jak mi przychodzi do głowy, odpowiedzieć na te zagadnienie, czy może na tę kryty-, krytykę twoją. I może uda mi się zaznaczyć jak, jakby kontrnarrację do tych punktów, które tutaj wyznaczyłeś po kolei. Także lecimy, szanowny panie. Otóż, Mo-, mocium panie, po pierwsze, Fox News nie należy do źró-, do obiektywnych źródeł informacji, zgodzę się z tym. Fox News nie należy do obiektywnych źródeł informacji. E, niestety nie znam żadnej innej telewizji e, z tak zwanego głównego nurtu e, mass mediów, która byłaby obiektywna. A już zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. Coś takiego jak obiektywne źródło informacji tutaj zupełnie nie istnieje. Tutaj wiadomości właściwie przyjmują charakter takich e, opiniotwórczych e, tworów dziennikarskich. Nie ma tak jak było w Polsce, pamiętam, gdzie wiadomości wieczorne polegały na um, wymienieniu ważnych faktów z wydarzeń dan- w danym dniu, bez komentarza prowadzącego ten show dziennikarza. To jest na odwrót. Um, Tutaj zawsze istnieje komentarz albo, albo historia jest poddawana pod jakim kątem, pod jakimś tam kątem, takim kątem, którym zależy yy, twórcom tej wiadomości, aby taki przekazać, bo mają jakieś takie skrzywienie ideologiczne. Fox News nie jest do tego wyjątkiem, oni mają skrzywienie w bardzo charakterystycznym um, stopniu i w bardzo charakterystycznym stopniu uprawiają propagandę, która jest y, toporna, y, pusta, prymitywna, często łatwa do przejrzenia. Ktoś z Was w innym komentarzu porównał Fox News do tego, co się działo w wiadomościach T V P. Ja pamiętam wiadomości T V P y, i te ich słynne paski informacyjne z memów, to kojarzę, za moich czasów tego nie było. I rozumiem, że T V P również była używana w celach propagandowych poprzez władzę. W Stanach Zjednoczonych jest dokładnie to y, samo, tylko głównie wiedza o skrzy-, głównie media o skrzywieniu lewicowym, których zresztą jest zdecydowana większość pośród tych mediów głównego runku, nurtu, również skupia się po prostu na tym, aby być tubą propagandową y, rządu. Tak jak za komuny y, to wygląda. Nie ma, nie ma y, jakiegoś takiego mm, źródła informacji, które stałoby w opozycji albo byłoby niezależne od władzy, które starałoby się krytykować władzę i przedstawiać e, inne punkty widzenia. Tylko tu jest tak, że jak wybuchnie wojna, to wszystkie media krzyczą idziemy na wojnę. Jak, jak się zdarzy jakiś skandal, to wszystkie media krzyczą e, w jeden i w ten sam sposób. To jest jeden głos mm, utrzymujący, jest, skupiający się na potwierdzeniu tego establishmentu. Um, Tak, ale sam fakt, że mm, Fox News nie należy do obiektywnych źródeł informacji i trudno podejmować dyskusję zaczynając od informacji przez nich podawanych, no to obawiam się, że y, nie moglibyśmy prowadzić dyskusji na żadny temat, na żaden temat. Albowiem zarówno Fox News, jak i jego przeciwieństwo, nazwijmy to C N N, nie wiem, czy jest, zgaduję, że jesteś z Polski, bo te rzeczy, które opisujesz, takie mam wrażenie. C N N jako przykład również wielokrotnie było łapane na ewidentnych kłamstwach oraz manipulacjach i propagandzie. Czy to oznacza, że każda informacja przez C N N podawana jest automatycznie bezwartościowa? Ja nie sądzę. Tak samo jest z Fox News. W przypadku tej wiadomości, którą ja przeczytałem, albo ona się wydarzyła, albo to był faktyczny wywiad z jakimś tam emigrantem na ulicy w Chicago, albo nie był. Ani ty, ani ja nie możemy tego sprawdzić i musimy przyjąć jakieś założenie, aby móc rozmawiać o tym temacie. Moje założenie jest takie. Zasadniczo prawdopodobnie to była prawda. Okej, hold on. Sorry, zgubiłem wątek, przerwał mi. Jestem na załadunku, zszokowałem się. Podjadę może odrobinkę. Prawda? Dlatego ten pierwszy twój punkt, który mówi, że nie powinniśmy Fox News używać, bo nie są obiektywni, zupełnie się z tym nie zgodzę, bo nie moglibyśmy wówczas mieć żadnej rozmowy na żaden temat. A dodatkowo wydaje mi się, że ja również nie jestem obiektywny, ani ty też nie jesteś obiektywny. Jakby obiektywność nie... Obiektywność to jest jakiś koncept e, abstrakcyjny, który w prawdziwym życiu i świecie nie istnieje. Możemy się tylko do niego zbliżać. Także, mocium panie, punkt drugi. Po drugie, nie ma czegoś takiego jak Open Border Policy. To jest wymysł propagandowy. Nie wydaje mi się, że ja twierdziłem w tym filmiku, że istnieje coś takiego jak Open Border Policy. Yy, musiałbym obejrzeć, bo ten filmik już nagrałem chyba dwa trzy tygodnie temu, to nie pamiętam, co ja tam mówiłem właściwie. Natomiast wydaje mi się, że bez względu na to, czy istnieje yy, oficjalna polityka rządowa, któ-, yy, która się nazywa Open Border Policy, czy, czy ona nie istnieje, to nie zmienia to sytuacji tutaj na miejscu, w okopach, w Chicago, w życiu. Yy, nawet jeżeli nie ma oficjalnej yy, mm, polityki rządowej, yy, to istnieje coś takiego jak przyzwolenie, albo presja administracyjna, albo może niewypowiedziana, ale jakaś taka tendencja władzy yy, prowadzenia swojej własnej polityki i to jest ewidentne nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale również w Europie Zachodniej i nastawienia, nazwijmy to lewicy ogólnie rozumianej, do zagadnienia emigracji. To jest podobny schemat, podobna sytuacja, czy w Stanach, czy w Europie, gdzie ta imigracja jest realizowana ze względów ideologicznych, bo wpasowuje się w pewnego rodzaju ideologię. Jest to Imigracja, która jest w dużym stopniu chaotyczna i niekontrolowana i w związku z tym pociąga za sobą bardzo wiele negatywnych skutków dla ludzi i dla kultur i państw, do których ta emigracja się udaje. I to samo zjawisko ja obserwuję w Stanach Zjednoczonych. Dlatego nie zgadzam się z tym punktem, że, o, że o, znaczy nie wiem, czy istnieje Open Border Policy jako polityka rządowa, oficjalna rządu i uważam po prostu, że to nie ma znaczenia, bo ja widzę, jak to wygląda na ulicy, rozmawiam z ludźmi i ja także co nieco oglądam um, świat swoimi oczami. To, co się dzieje teraz w Chicago, tego się nie działo dwadzieścia lat temu czy dziesięć lat temu. To, co się dzieje teraz w San Francisco, czy w Oregonie, w Portland, czy w Los Angeles, czy w Nowym Jorku, to, to się nie działo dziesięć lat temu. Ale zarówno dziesięć lat temu, jak i dziś również mieliśmy nieustanne źródło y, migracji z krajów Ameryki Południowej i Łacińskiej wpływających do Stanów Zjednoczonych. Mm. A to jest to, co ja widzę. dwadzieścia lat temu, jak ja przyjeżdżałem do tego kraju, to emigracja wyglądała w ten sposób, nielegalna emigracja, że ktoś przekraczał granicę w jakimś sposób, zieloną granicę przez mafię przeprowadzony albo bez względu na to i przyjeżdżał do tego miasta jak do Chicago, ale przyjeżdżał tylko wówczas, kiedy miał tutaj na miejscu jakiś kontakt, bo ściągnął go jakiś wujek, albo ciotka, albo kolega, albo ktoś z rodziny. I taki emigrant przyjeżdżał do Chicago i miał punkt zaczepienia u kogoś. Mógł się zahaczyć, ten ktoś z reguły jakby załatwił mu pracę, wiedział, ok, ja pracuję w tej fabryce, oni zatrudniają, tu będziesz, tu nie sprawdzają papierów, tu sobie znajdziesz, życie poukładasz, pomagali takiemu gościowi, bo go znali, załatwić mieszkanie, opłacić rent i tak dalej. I pomimo tego, że była to y, imigracja nielegalna, to jednak w dużym stopniu ci ludzie się asymilowali dość szybko do tkanki społecznej. Obecnie to wygląda zupełnie inaczej. Y, Obecnie to wygląda tak, że przyjeżdżają autokary albo samoloty. Ci ludzie są zwożeni y, tabunami do różnych miast i okupują oni ulice albo budynki użyteczności publicznej, bo nie ma infrastruktury, gdzie by tych ludzi po prostu pomieścić. Ci ludzie nie przyjeżdżają do kogoś, kto jest na miejscu i kto może im pomóc, tylko są niejako rzuceni. To trochę przypomina im migrację ludności na skutek klęski żywiołowej albo wojny. Chaos yy, i bałagan. A dowodem na to właśnie były słowa tego yy, człowieka z tego wywiadu, który mówi: czujemy się oszukani, nie jest tak, jak powinno być, ktoś nas tutaj coś naobiecywał i sprowadził, a my od roku śpimy na ulicy. Właściwie gdybyśmy wiedzieli, że będzie tutaj tak ciężko, to wolimy wrócić, może nawet nigdy byśmy nie wyjechali, ale wolimy wrócić do swojej własnej biedy, do swojej własnej nędzy, z której uciekaliśmy. I to są słowa podsumowujące mm, niestety realia na ziemi. Bez względu na to, czy istnieje jakaś oficjalna polityka rządowa pod jakimś tam, pod jakąś tam nazwą. Po czwarte, mociu panie, e, aha, i fa, po trzecie, przepraszam, zgubiłem Kryzysy w krajach Ameryki Południowej od dawna powodują falę emigracji do Stanów i nie ma na to cudownego lekarstwa. Oczywiście, że nie ma na to cudownego lekarstwa. Nawet bym powiedział, ale ten gość ładuje te aksle, kurko blade. Nawet bym powiedział, że um, kryzysy migracyjne są często spowodowane przez Stany Zjednoczone i ich politykę zagraniczną w tych krajach. Nie ma na to cudownego lekarstwa. Ja tylko mówię, mm, że ten sposób imigracji, który do tej pory wyglądał, jest zupeł, był zupełnie inny niż do, do tej pory, co, niż to, co jest obecnie. To, co jest obecnie, jest, jako migracja jest znacznie gorsze niż to, co było wcześniej. <clears throat> I uważam, że e, nigdy imigracja nie powinna się zatrzymywać, tylko imigracja, jestem wielkim zwolennikiem imigracji. Nie można być przeciwnikiem imigracji i mieszkać w Stanach Zjednoczonych. To by było tak, jakby być przeciwnikiem polskości, a być Polakiem i mieszkać w Polsce. Emigracja i Stany Zjednoczone to jest jedno i to samo. Tak myślę. Po czwarte, wydaje mi się, nie ma na to na migrację cudownego lekarstwa. Podkreślam jednak, że to, ten sposób migracji istniał poprzednio, pomimo tego, że miał wiele wad i był to bardzo brudny proces, był o wiele lepszym procesem niż to, co istnieje dzisiaj. Po czwarte chyba, wydaje mi się, że dość oczywistym jest, że Partia Republikańska od dawna wrzeszczy przeciwko nielegalnej imigracji, a niewiele w tym temacie robi. Zgodzę się w tym temacie. Ludzie są yy, niewyczerpanym rezerwuarem najtańszej siły roboczej. Zgodzę się z tym. I firmy na nim robią pieniądze. Zgodzę się z tym. Yy, oba, obie strony polityczne zawodzą od dekad, jeżeli chodzi o mm, po prostu system migracji do Stanów Zjednoczonych. Yy, również zgadzam się z tym, że ekonomicznie dla wielu ludzi czerpią zyski po prostu z faktu, że ktoś jest nielegalny i pracuje za bardzo małe pieniądze. Natomiast podkreślam jedną sprawę. Yy, łatwo jest krytykować i yy, walczyć w cudzysłowie o prawa dla tych ludzi, będąc w Polsce i siedząc przed komputerem na, w kraju, w jednym z bogatszych krajów całego świata, a nie pomyślawszy ani przez sekundę, że ci ludzie, którzy tutaj przekraczają granice, robią to dobrowolnie, ze swojej własnej nieprzymuszonej woli, ponieważ uciekają przed jeszcze większą nędzą, albo może nawet uciekają przed prześladowaniami politycznymi w swoich własnych krajach. I los dla takiego człowieka, który z twojego punktu widzenia wydaje się straszny, pracując gdzieś na farmie w Kali- Kalifornii za niskie stawki, to jednak z punktu widzenia tych ludzi to jest szansa na lepsze życie, to jest coś, co oni robią dobrowolnie w większości, bo oczywiście też są przykłady wykorzystywania nie tylko jakby finansowego, ale również seksualnego i tak dalej, i tak dalej. Jednak podkreślam jeszcze raz, ci ludzie robią to dlatego, że to jest polepszenie dla nich życia. Po prostu los jest nieszczęśliwy i oni wylosowali bardzo zły los na loterii, który się nazywa Urodziłem się w Gwatemali i przymieram głodem, albo partyzantka przychodzi do mojej wsi i boję się, że zaczną gwałcić moją żonę i córki. Dlatego ja wolę uciec do Kalifornii i pracować tam ciężko za niewiele pieniędzy, bo przynajmniej nikt mnie nie będzie gwałcił. E, przynajmniej moje córki mają y, jakąś szansę, żeby pójść do szkoły i na lepsze życie. Moje dzieci mają szansę na lepsze życie, nie? Że to są skomplikowane zagadnienia i na poziomie właśnie takiej analizy, suchej analizy a, z takiej wieży kości słoniowej, wywyższania się, to, to nie jest to, jak powinno wyglądać, myślę. Po piąte, chyba, po piąte. Czy nie warto przypomnieć, że ogromna część Polaków mieszkających w Stanach przyjechali tu na wizie turystycznej i złamała prawo, pozostając w U S A nielegalnie? Warto o tym przypomnieć. To jest prawda o naszej imigracji. Potem przez lata łamała prawo, pracując nielegalnie, to jest również prawda. I nie płacąc z tych zarobków podatków, to już prawdopodobnie prawdą nie jest, bo ja osobiście nie znam nikogo, kto byłby nielegalnie i nie płacił podatków. Niepłacenie podatków się nie opłaca nielegalnemu imigrantowi w Stanach Zjednoczonych. Mały procent nie płaci podatków. I to sugeruje, że po prostu masz wiedzę książkową, a nie masz wiedzy praktycznej o tym, jak wygląda tu sytuacja na miejscu i dlatego również ryzykuję stwierdzenie, że prawdopodobnie piszesz tę wiadomość z Polski. I w końcu, kiedy udało się zdobyć wymarzone zielone kartki, i tu jest odnośna ta piosenka Kazika, po pięciu latach zdobyć obywatelstwo, wówczas ci świeżo upieczeni Amerykanie krytykują, um, nie chcą nikogo więcej wpuszczać i wyłapywać nielegalnych. To również nie zgodzę się z tym e, poglądem, myślę, że piszesz tutaj w dużym stopniu bzdury, ponieważ tak jak ja, nie wiem, czy może ja źle zakomunikowałem w tym ostatnim filmiku. Myślę, że większość ludzi nie jest przeciwko emigracji, ani nie jest przeciwko nielegalnej emigracji nawet. Myślę, że większość ludzi nie, większość ludzi nie jest, nie chce tutaj więcej, to nie jest prawda, że większość ludzi nie chce emigrantów, nikogo więcej do kraju wpuszczać. Myślę, że większość ludzi po prostu rozróżnia pomiędzy dobrą imigracją a złą migracją. I myślę, że większość ludzi rozróżnia, widzi problem ze z tak zwaną złą imigracją. Może inaczej powiem. Sam fakt, że ktoś był tutaj nielegalnie, tak jak stwierdzisz, i może zalegalizował, zalegalizował się wreszcie, będąc nielegalnie. Ja byłem kiedyś tutaj nielegalnie, ja jestem przykładem. Ja nigdy nie przesiedziałem wizy turystycznej i nie złamałem prawa imigracyjnego, bo przesiedziałem wizę studencką. To jest inny status prawny i na tej podstawie mogłem się za, zalegalizować później.
To jednak stwierdzenie, że Polacy nie mogą krytykować albo nie mogą mieć negatywnego zdania na temat imigracji, ponieważ sami łamali prawo, byłoby z takim samym stwierdzeniem jak powiedzenie, że ty nie masz prawa nigdy krytykować polityka, który kłamie i oszukuje, manipuluje, ponieważ ty w swoim życiu również kłamałeś. Każdy z nas w swoim życiu kiedyś skłamał. Czy to oznacza, że nie mamy więcej, już więcej na resztę życia moralnego prawa do krytykowania kogoś, kto ewidentnie kłamie, na przykład na forum publicznym? Oczywiście, że nie. Tak samo uważam, że Polacy, którzy może nawet dalej są nielegalni, mają pełne prawo do tego, aby krytykować imigrację, mają pewne prawo do tego, aby mieć swoje zdanie na temat imigracji i mają pewne prawo również do tego, aby wyłapywać nielegalnych, ponieważ odcienie szarości sugerują, że zupełnie innym, inną sytuacją jest ktoś, kto przyjeżdża przez granicę absolutnie bez kontroli, przechodząc przez Rio Grande i pustynię um, pod płotem, a ktoś, kto przyjeżdża tutaj e, zostawiając jakiś ślad prawny ze sobą na wizie turystycznej, gdzie masz jego dane osobiste, wiesz, z jakiego kraju pochodzi i tak dalej, i tak dalej. Bo nie ma szans, żeby ten, kto przyjeżdża tutaj na, wieź, na, wieź, na wizie turystycznej jest e, mm, takim troublemaker, takim jakimś terrorystą albo przestępcą, prawda? Ty, ty jesteś sprawdzany przy wjeździe. A ktoś, kto przechodzi przez tak inaczej, zupełnie nielegalnie, to może być kartel, kartel, bardzo dużo ludzi, przecież tak ludzi um, przez, przez granicę przerzuca i tak dalej. Nie trudno jest zauważyć, że to są dwie różne sprawy. Jedna jest o wiele bardziej gorsza dla, dla Stanów Zjednoczonych niż druga. Yy, prawda? Także to już chyba tyle, co mi przychodzi do głowy. Dzięki, ja również Cię pozdrawiam, panie Amis. Yy, bardzo fajny komentarz. Yy, w wielu kwestiach mam inne zdanie niż, niż ty, ale zapraszam do odpowiedzi. Jeżeli zauważysz, że coś jest nie tak w moim rozumowaniu na ten temat, no to odpisz proszę na to pytanie. Yy, czytam wszystkie komentarze, nie, nie mam czasu na wszystko odpowiadać. Staram się odbierać takie coś, co zwróci moją uwagę, wybierać jakby i może wrzucić wtedy coś do nagrania, jak mam czas na załadunku czy coś. I ten komentarz do takich należy. Co nie? Także dzięki jeszcze raz. Mocium panie, podsumowując, imigracja jest skomplikowanym zagadnieniem społecznym, co nie znaczy, że nawet taki prosty człowiek jak ja nie może mieć na ten temat swojego zdania, ale też mi nie zarzucasz chyba. Chociaż możesz mi to zarzucać w twoim ostatnim punkcie, bo ja również byłem tutaj nielegalnie i ja również łamałem prawo. Yy...
No i tyle. I ogólny taki wydźwięk twojego komentarza również pachnie mi właśnie tym, co jest dziś popularne pośród intelektualistów, a co nazwać można by może takim niewybrednym terminem robieniem kupy we własnym domu. Czyli takim krytykowaniem, narzekaniem i poniżaniem własnego kraju, w którym się żyje. Dotyczy ten problem zarówno Stanów, jak i, nie wiem, Francji, Europy i tak dalej. To zjawisko w Polsce zaczyna istnieć, ale jest ono marginalne chyba jeszcze. I które według mnie jest fundamentalnie złym nastawieniem dla nas wszystkich, ponieważ gdy wychowujemy młode baterie, ponieważ gdy wychowujemy młode pokolenia, które są negatywnie nastawione do nas samych, do naszego kraju, do naszej historii i, i, i e, widzą w nas samych samo zło, to oznacza, że w krótkiej przyszłości kraj podupadnie i się zawali i e, ja bym tego osobiście nie chciał. Uważam, że summa summarum porządek Zachodu jest niedoskonałym porządkiem, ale jest on jednym z najlepszych porządków rzeczy, jakie istniały prawdopodobnie w historii ludzkości i warto go chronić, warto go bronić, warto go wspierać. Warto zauważać wiele dobra, które, które ten porządek ze sobą pociąga. Mm. Tak samo jak zagadnienie imigracji, przecież krytykując Stany Zjednoczone i e, e, wiesz, jest powód jakiś, dlaczego ci ludzie, tak jak piszesz, przyjeżdżają z Kuby, z Salwadoru, Wenezueli do Stanów Zjednoczonych i ta fala emigracji istnieje od dekad. Odpowiedź jest na to bardzo prosta. Życie w Stanach Zjednoczonych jest miejsc, to jest miejsce, które jest dla wielu nadzieją na lepsze życie i to jest dla wielu miejsce, w którym można czuć się bezpiecznie i można mieć, dać szansę na lepsze życie swoim dzieciom. Tego nie ma w bardzo wielu krajach Ameryki Południowej, Ameryki Łacińskiej i jest to niestety smutne. Koniec pierniczenia. Będę ładował za chwilę osie kolejowe na pociągi i wagony, co nie? Ciekawe. Dzięki. I może czekam na odpowiedź. Jak coś napiszesz mądrego, z chęcią bym zauważył, jakbyś wyty- wy- wytypował coś, co ja głupiego powiedziałem, bo wtedy będę miał szansę, żeby zmienić swój własny pogląd na, na tę sytuację. Może się gdzieś tutaj po prostu mylę, nie? Na razie, bye.